Pozdrowienia ze Stegny. Stegna, Morze Bałtyckie. Drugi dzień. Zimna woda, ale może się będę kąpał. Pozdrawiam ze Stegny. Tydzień przed urlopem, kurwa. Pogoda zajebista, Irlandia. Czy nie, sorry, Stegna.
Leave. Du bist.
Jak jest łysy?
Jak najszybciej. Dawaj ten, wyciągaj rzecz, kurwa, na co będę czekał.
Co kierowniczko słychać? Co?
Ty, Piotruś.
No, nie ma... <laughs>
Kurwa, jak ładno. Taki, co naprawia, chodzi takiego konserwatora?
Właśnie jestem.
A to pani.
Nie, nie mamy takiego kogoś na etacie. Jak jakaś większa pustetka jest.
Tą połowę, Basia.
Hania.
Basia.
E, jak jest? Mordo. Oszukali mnie znowu w tym roku też.
To przez ciebie można.
Łysąży, jak forma?
Co tam, Oleu? Gdzie jesteś?
Człowiek będzie robił błędy, mechanizm jest prosty jak na W B W, czekanie na riposty, losty w części sam sobie kreujesz i to, co teraz robisz, pewnie w przyszłości odczujesz. Rezygnujesz, bo wymaga coś czasu, to kiepski argument, nie argument, lecz farmazon. Trzymaj fason.
Co robisz?
Kocham.
Kogo kochasz?
Marcina.
I trochę wiary w siebie, te słowa są prosto ode mnie, tutaj dla ciebie. Ktoś przyjął poziom, warto postawić do pionu. Daj dobrą radę, może nie ma tego w domu. Trzeba rozmawiać, czasem tylko tyle styka.
A jak?
I pierdol to, że za plecami będzie krytyka. Nie bój mówić się o tym, co ci leży na serduchu. Potrafię gadać, słuchać, chyba nie mam wady słuchu. Możemy razem usiąść, nawijaj co u ciebie, będzie ci lżej.
Urobiony jesteś?
Chłopie, to jak? Jak bukszpan. Wbijaj jak jesteś w potrzebie. Przewrotne życie, mnóstwo kreacji, ale nigdy nie trać pierdolonej fascynacji na każdej stacji. Wyciągaj wnioski, wersy C H W prosto z południa Polski. Przewrotne życie, mnóstwo kreacji, ale nigdy nie trać pierdolonej fascynacji na każdej stacji. Wyciągaj wnioski, wersy C H W prosto z południa Polski. Wszystko proste jak się leje, na bank ogarnę. Efekty tych gadek są zazwyczaj bardzo marne. Lepiej po cichu, z przejrzystym błyskiem w oku. Wiesz jak jest, bo nie pierwszy rok na bloku. Skupić się na działaniu, a w tyle zostawić gadkę. Motywacja, a nie stale kurwa w kratkę. Ważne w kokardkę, potem rozwiązać. Za chuja za nic w świecie nigdy tego nie oddać. Wymogom sprostać, omijać kłody, niczym Leo Messi robić w życiu piękne.
Każda kupa i gotówka w kubkach na nodze. Trzymam fason, tłumy skaczą, w dół i do góry za sznury pociągam jak mason. Twoje ziomy to się krzywo patrzą, jak postawię ich do pionu, będą pytać za co. Gdy pierwszy raz hip-hop usłyszałem, być M C tego chciałem. Pisałem, słuchałem, słuchałem, pisałem. Robiłem swoje i nie naśladowałem, ale są takie rzeczy, których się nie spodziewałem.
Bez przesady, nie mów mi, że czegoś nie da rady. Sprawy biorę wprawy, kto zamula, to jest słaby. Ero człowiek prawy i wobec swoich uczciwy, rap, który trzymam od mawej, na pewno prawdziwy. Nie wygryź wszystko, idzie po myśli, niech nikt nie przeszkadza. Kolejny album się skrada, nowy dobrobyt, efekt dobrych decyzji. Nie ma mowy, żeby z niego nie wygryźć wszystko. Oko się, bo nie wiem gdzie, nie wiem gdzie. Pierwsze rapowe sztuki dziś te płyty robią rzeź. Potem nie tylko śliwka, pierdolił się kopo. Wysłał to talentu, nikt nie myślał, że...
Mam picie w czołówce nareszcie. Co to za raper, to nie używa falszy, to to wersję z rozwinki.
Tak się kurwa tańczy!
Rap dzisiaj to jebane disco polo.
Co?
Rap dzisiaj to jebane disco polo.
Po długim czasie dość gość nie zapomniał o zajawce.
Nie, nie.
Chwilę mnie nie było, kurwa, pustki na ławce. Nie ma żywej duszy, gdzie rezydenci rewiru. Pamiętacie te ustawki przy grillu?
Ej, gdzie jedziesz, Pierunie?
Do Kacwina, nie? Na Kacwin.
A ze Szczecina do Kacwina?
Szybka akcja, pół godzinki, nie?
Rozumiem każdy w swoją stronę, blizny i biznesy, zakładanie rodziny, emigracyjne stresy. Kurewsko brakuje mi tego, oglądam zdjęcia. Co drugi nie gada, nie ma czasu albo spięcia. Niektórzy przejścia, ziom, więc dobra dalej.
Dalej, dalej.
Chwilowo nie piję, ty se nalej, lecz nie szalej. Odbijam w bok, robię krok, pustka totalna. Może łeb mam chory albo jakaś kwarantanna. Nie ta to tamta, ej.
Jak samopoczucie?
Nie z tą to z tamtą, teraz chwilę luzu i nie z wódą, ale z fantą.
Przebijam lufę fantą. O, o, co było?
Przyglądam się wciąż.
Co? Dobra, stary, nie drążmy.
A teraz co będziesz robił teraz? Co? Elegancko, nie?
Ważne jest dzisiaj, jutro możemy nie zdążyć. Choć stare czasy dobre jak kiedyś Mobb Deep.
Ale nawet raczej nie będzie głosu na tym filmiku, tylko będzie muzyczka, nie? A może tak będzie, że nic kurwa nie będzie.
Łapię chwilę, ulotne jak ulotki. Co było? Co? Dobra, stary, nie drążmy. Ważne jest dzisiaj, jutro możemy nie zdążyć. Choć stare czasy dobre jak kiedyś Mobb Deep. Łapię chwilę, ulotne jak ulotki.
Poszarpane nerwy, stres, na przemian promienie słońca. To i tamto, tamto i to, i tak bez końca.
I to wszystko okej jest?
Always, kurwa.
Dobrze, zajebiście, nie?
Poplątane drogi, kurwa, znasz te schematy.
O.
Po burzy wychodzi słońce, pozdro wariaty.
Jazda z...
Raty, spłaty, ciągle daty gonią daty.
O kurwa. Nic się nie stało.
Dobra, jebał to pies.
Bardzo łatwo, że tak powiem, wpaść w tarapaty. Nie całujcie maty, nie, nie odklepujcie. Róbcie to, co trzeba robić i się w to wczujcie. Jeden krok zmienia rok, a nie kiedy całe życie. Nieważne co robisz, czy po prostu live na streetie. Błędów tylko nie robi ten, co nic nie robi. Łazi taka kurwa i bez sensu coś pierdoli. Wiesz, głównie siła woli, ziom, samo zaparcia pozwala nam wszystkim do swoich celów dotarcia. Ja z tego miejsca przesyłam pięć i życzę farta. Może w końcu trafi się najlepsza stali karta.
Co było? Co? Dobra, stary, nie drążmy. Ważne jest dzisiaj, jutro możemy nie zdążyć.
Ej, Dudek.
Choć stare czasy dobre jak kiedyś Mobb Deep. Łapię chwilę, ulotne jak ulotki.
Co masz w ręku?
Co było? Co? Dobra, stary, nie drążmy. Ważne jest dzisiaj, jutro możemy nie zdążyć. Choć stare czasy dobre jak kiedyś Mobb Deep. Łapię chwilę.
Mnie nie było kurwa, pustki na ławce. Nie ma żywej duszy, gdzie rezydenci rewiru. Pamiętacie te ustawki przy grillu? Rozumiem każdy swoją stronę, blizny biznesy, zakładanie rodziny, migracyjne stresy.
Ale to jest to? Ten refren? No, to było, dobra, stary, nie...
Kurewsko brakuje mi tego, oglądam zdjęcia. Co drugi nie to robię i tak to leci. Ziomek stoi w kapkach, lecz dziś grubo poleci. Tu wszyscy święci, ale do czasu wiadomo też, że już pewniejsze kroki J O R D są dniówki, tylko mniejszą wartość mają pierdolone stówki. Nówki przy grillu, rozumiem każdy swoją stronę. Blizny, biznesy, zakładanie rodziny, emigracje, inne stresy. Kurewsko brakuje mi tego. Mnie nie było kurwa, pustki na ławce. Nie ma żywej duszy, gdzie rezydenci rewiru. Pamiętacie te ustawki przy grillu?
<laughs>
He, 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 he.
Widać coś w ogóle tam?
Oczywiście, widać cię, kolego.
Elo, elo!
Ta, przestań.
Ja amatorem jestem, tak, ale i tak chłopie, dwie minuty jestem chłopie na rybce.
Nowy poranek, wody full dzbanek, słodki w butelce. Ale już nie teraz, bo jak pociąg kurwa pędzę. Spukam w łazience, ślamdy i jęczenia.
Jebać!
Tolerancja na to spadła, więc do widzenia.
Ema!
Nic się nie zmienia, czekaj, zmienia się w chuj. Jak chcesz, to stój se w miejscu, pod siebie pluj. H S C gnój, czas do psychiatry. Idę tam jak normalny ty w zimie na narty. Jestem uparty, ale to przecież wiesz. Odpalasz se numer i coś pewnie przy tym zjesz. Wiadomo też, że już pewniejsze kroki.
Wiadomo!
J O R D A N A to moje bloki. Widziałem zwłoki ziomeczka na chodniku. Na pewno to mi też pokurwiło.
Dobrze.
Ubieraj okulary właśnie.
Właśnie dawaj okulary.
Pokaż, a pokazywałeś Kasprowi, jaki masz tatuaż?
Pokaż dziary.
Ja mam tutaj na szyi
Jest bandzior.
Pokaż dziary.
z gum.
Pokażę dziary tutaj, chodź tu. No, eleganckie. Gdzie jeszcze masz dziary?
Powiedz, że miałeś na przedramieniu, przyjechałeś z wakacji.
Tu. Zmyło mi się.
Jest dziara. Jest, kawałki jeszcze są.
Tu ma, i tu miałem jeszcze taką.
Elegancko.
Alan, powiedz mi, co z tą ekipą się stało?
Nie wiem.
To rozsypała się banda, co?
Aha. A to, to byłem...
Powiedz, że będzie nowa teraz.
To ma być banda?
Aha. To co się nasza?
Tak, z twojego sierpnia.
Palniku, pozdrówki byku.
Elo!
Niech ziemia lekką będzie. F T B dla ciebie mordo, rozpiździej wszędzie. To na patencie Dudka klepane zwroty. Synal twój już kawał chłopa, bardzo podobny. Tak jest, szmat już czasu, no fesle. Lecą dniówki, tylko mniejszą wartość mają pierdolone stówki. Lówki w banknotach, rurki.
Co się dzieje, majster?
Końcówka tygodnia zwykle krótko leniwa, podpływa, tak to się odbywa. Ave Jordana, wywalony kutas jest na upierz szatana. Na, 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 opcja ta znana, na oddech przerwa, nie pasuje to wyłączać.